Dawid wymysłowski, a że nie opuszczę cię nawet po śmierci, zamykam ciężko, zasłuchował kolejny rok. Z tobą tylko na obrazie, oglądając stare zdjęcie na werandzie, gdy powoli zapada zmrok. Nie budzi zapach mielonej kawy, ani kaskadowa symfonia spadających łyżeczek na kuchenną szachownicy. Wstaje, a cisza krzyczy Twoje imię. Spacery nie cieszą, bez ciebie. Sosny nie pachną, jak dawniej. Nie kocham już świata, bo mój świat umarł, wraz z tobą.